Wojtek Majewski, witam w moim archiwum. Ostatnio przygotowując film z okazji stulecia Rajdu Polski, przegrzebałem sporo moje archiwa, znalazłem wiele smaczków, wiele ciekawych rajdów, wyścigów, ale chcę dzisiaj rozpocząć od frankfurckiego salonu. To był salon ważny, ciekawy i mam nadzieję, że ta relacja Państwa zainteresuje, a więc zaczynamy. Proszę Państwa, to jest samochód, który na pewno jest jednym z najważniejszych na tym salonie, przede wszystkim pod kątem naszych emocji. Panda, samochód, który jest hitem od wielu lat, który sprzedawany był z roku na rok lepiej. Ten stary samochód, przepraszam, że tak powiem, powoli odchodzi, wchodzi nowa Panda. Bogusław Cieślar, czy ta nowa Panda jest lepsza?
A przede wszystkim chciałbym się troszkę poprzekomarzać z panem redaktorem, bo ośmioletnia dziewczyna wcale nie jest stara. To jest obecny Fiat Panda, który produkowany jest w Tychach. Dalej cieszy się bardzo dobrą opinią na rynkach zagranicznych. Przede wszystkim to tam eksportujemy prawie 98% naszej produkcji. W tym roku wyprodukujemy, nazwijmy to obecnej tyskiej Pandy, prawie 180 tysięcy. A ta nowa Panda ma swoją przyszłość do zapisania. Mam nadzieję, że wpisze się, jesteśmy o tym głęboko przekonani, w historię tej Pandy, która jest za nami z roku 1980. Jeśli chodzi o nową Pandę, to przede wszystkim ona korzysta z wszystkich nowości, wszystkich rozwiązań technicznych, również z tego high-techu, jeśli chodzi o nawigację, Blue and Me, te, które nie mogła korzystać dotychczasowa Panda.
Ale czy to naprawdę jest zupełnie nowy samochód, czy to jest pewien facelifting?
Chcę Państwu powiedzieć, że tu można szukać 1% wspólnych części.
Ale czy zostanie ta funkcjonalność za to, za co ludzie kochali ten samochód, że można było wiele przewozić, że to auto sprawdzało się zarówno jako taki samochód prawie że wakacyjny, jak i miejski?
Ten samochód nic nie stracił z atrakcyjności dotychczasowej Pandy. On zyskał nowe kształty. Zapewniam Państwa, że jeśli dotkniecie materiał wewnątrz, deski rozdzielczej, siedzeń, boczków, to są materiały z innej półki, znacznie lepsze.
No i muszę na koniec zapytać, kiedy ta nowa Panda pojawi się w Polsce i jak długo będzie produkowana ta nasza, umówmy się, nazwa stara Panda.
Jeśli chodzi o rynek polski, na pewno w pierwszych miesiącach przyszłego roku ten samochód będzie obecny w salonach sprzedaży Fiat Auto Poland. Jeśli chodzi o rynki zagraniczne, to oczywiście damy pierwszeństwo rynkowi włoskiemu i w grudniu ten samochód pojawi się we Włoszech.
Polskich akcentów nie było zbyt wiele na frankfurckim salonie, ale mieliśmy okazję spotkać projektanta, który włożył swój duży wkład w tworzenie nowego Peugeota.
Wizję, którą miałem cały czas projektując ten samochód, to była rodzina albo biznesmeni jedący autostradą w ciszy, spokoju i w harmonii. I całe wnętrze zostało zaprojektowane do tej wizji.
I na koniec dwa zdania o tym, jak pan trafił do takiej ekskluzywnej działki jak projektanci samochodów.
No, przede wszystkim to jest pasja. Jako dziecko zawsze rysowałem samochody i zawsze pasjonowałem się samochodami, rajdami, w ogóle wszystkimi takimi rzeczami. Udało mi się złożyć portfolio do znanej szkoły amerykańskiej projektowania, która się nazywa Center for Creative Studies w Detroit, gdzie dostałem stypendium. No i po prostu potem jakoś trafiłem do Peugeota, to znaczy dostałem staż w Peugeocie, potem jakoś dalej to doszło i wreszcie zaoferowali mi pracę. No i dzisiaj mam koncepcję.
W centralnym punkcie Kia Lotos Race, piękne Picanto, duma dyrektora Wojciecha Szyszki. No myślę, że to pewnie nie przyszło tak łatwo, że ten samochód, który trochę Polskę reprezentuje, znalazł się niemal w centralnym punkcie stoiska Kii.
Nie było łatwo rzeczywiście przekonać centralę, żeby wystawić, jakby nie było, prawie polski produkt. Także myślę, że to jest jeden z najbardziej znaczących akcentów polskich na tegorocznym salonie we Frankfurcie. To jest pokazanie naszym potencjalnym uczestnikom, że jesteśmy poważną firmą i impreza rusza od kwietnia przyszłego roku.
I teraz dwa zdania o tym, bo stoisko Kii jak zawsze imponujące, jest kilka ciekawych samochodów, widać, że Kia stawia na ekologię, no ale wzbudza ogromne zainteresowanie Optima, piękny samochód, który już tak niedługo w Polsce się pokaże.
No myślę, że powinniśmy Optimę zobaczyć w salonach już na początku grudnia, ale tu jest jeszcze parę modeli. Jest Soul po modernizacji lekkiej, jest Rio trzydrzwiowe, no i jest koncepcyjny samochód, on GT ma nazwę na razie roboczą. Polecam, auto jak gdyby pokazuje kierunki, w którym Kia będzie szła, jeśli chodzi o projektowanie.
A czy Kia mocno stawia na ekologię, czy samochody elektryczne, hybrydowe, to dla tej marki też jest przyszłość, czy jednak szukamy innych rozwiązań?
Zdecydowanie tak, z tym, że Kia jest jednym z większych producentów na świecie i musi dbać też o masowy rynek. Hybrydy, samochody elektryczne idą, właśnie Optima hybryda jest też tutaj prezentowana, służy nawet jako samochód demonstracyjny dla dziennikarzy, więc zdecydowanie tak, natomiast jest kwestia, kiedy to zostanie wprowadzone i ile to będzie kosztować, żeby to odniosło sukces rynkowy.
Oczywiście jeszcze niejednokrotnie będziemy wracali do frankfurckiego salonu, bo to chyba najważniejsza impreza motoryzacyjna w tym roku na świecie. Właśnie Frankfurt wyznacza pewne trendy. Nie ma wątpliwości, że od samochodów elektrycznych, od samochodów hybrydowych nie ma odwrotu. Niemniej przekonaliśmy się, że równolegle rozwijane są nowoczesne systemy Common Rail, że ciągle ciekawe silniki benzynowe, szczególnie w systemie niewielkich silników turbodoładowanych, jest to także przyszłość. Pamiętamy o ekologii, pamiętamy o tym, że współczesne samochody muszą wydalać jak najmniej dwutlenku węgla i innych toksycznych składników, ale również warto zwrócić uwagę na pewne zmiany, jeśli chodzi o stylizację nadwozi. O tym wszystkim będziemy mówili w kolejnych wydaniach magazynu motoryzacyjnego. Spotkamy, wędrując po frankfurckim salonie, wielu przedstawicieli polskich dealerów, którzy dbają o to, aby informacje o nowościach motoryzacyjnych trafiały jak najszybciej do Państwa. To był, proszę Państwa, bardzo ciekawy salon we Frankfurcie. Dla mnie szczególnie ważne, i to chciałem Państwu przypomnieć, było zaprezentowanie naszego wyścigowego samochodu Kia Picanto. Żałuję, że tego serialu już nie ma, zresztą mówiłem już o tym, ale w Motoarchiwum do wyścigów, które trwały przecież ponad 10 lat, będę niejednokrotnie wracał. No a teraz rajdy, zgodnie z moją przyjętą zasadą, rajdy muszą być w moim programie, a rajd dolnośląski to jeden z moich ulubionych. Dolnośląski Rajd, jedna z najsłynniejszych, najpiękniejszych imprez motoryzacyjnych, to oczywiście Mistrzostwa Polski i walka Michała Sołowowa, który jedzie na tym rajdzie bardzo dobrze, Kajetana Kajetanowicza i tego, który wygrywa zawsze, Briana Bouffier. Na tym rajdzie pewnie nie będzie inaczej, ale na razie trzymamy kciuki i za Kajetanowicza, i za polskich zawodników. Może wreszcie uda im się wygrać z Brianem. Będziemy relacjonowali te pasjonujące, miejmy nadzieję, pojedynki. I wreszcie może przyjdzie czas, że Brian Bouffier będzie musiał powiedzieć: Polacy byli lepsi. Na razie nic na to nie wskazuje. Na rajdzie dolnośląskim zobaczyliśmy ponownie Tomka Porębskiego. To zawodnik, który przecież niedawno jeszcze wygrywał Challenge Citroena, tym razem wsiadł do DS-a i nie poszło mu na pewno tak, Jakby chciał, ale wspaniała, emocjonująca walka właśnie wśród Citroenów C2R2 Max między Kornickim, Grycem, Piotrowskim różnica minimalna, więc najszybciej z tego grona pojechał pierwszy dzień Gryc, za nim dosłownie 2,8 sekundy Kornicki, a później o 4,6 Piotrowski, a więc walka niezwykle efektowna, bardzo wyrównana, no i można powiedzieć, że kibice mieli się czym emocjonować, a kibiców było sporo, szczególnie w takich miejscach, gdzie rajd przejeżdżał przez miasteczka, przez wioski. Wówczas było komu bić brawo, bo jechali naprawdę efektownie, a to Daniel Chwist, który pokazał, że również jeździ coraz szybciej.
Jesteśmy w pierwszej dziesiątce i utrzymujemy w miarę równe tempo, co mi bardzo odpowiada, dlatego że ostatni rajd był dość dla mnie trudny, nie mogłem się za bardzo odnaleźć, a teraz widzę dużą poprawę, także cieszę się na jutrzejszy dzień, bo jest szansa na wywalczenie jeszcze jednego oczka wyżej.
Powracamy do Citroena DS3. Jak można szybko jeździć tym autem, Porębskiemu pokazał Janek Chmielewski. Rzeczywiście wyśmienita jazda, płynna, przypominająca trochę, jeśli chodzi o tor jazdy Briana Bouffier. Wykorzystał do maksimum możliwości DS3 i trzeba powiedzieć, że chyba to był jeden z najlepszych rajdów tego kierowcy. Ale popatrzmy również na Tomka Kuchara. Myślę, że ten wysłużony Mitsubishi to nie jest auto jego marzeń. Co prawda kit w tym samochodzie nie jest zły, natomiast walczyć z czołówką na pewno nie daje rady. Kuchar Dymurski siódme miejsce po pierwszym dniu i na pewno dalekie od satysfakcji, natomiast niezła jazda. Ja powiedziałbym nawet dobra jazda załogi Chuchała, Heller, Subaru Impreza spisywało się bardzo dobrze, a chłopcy rzeczywiście jeżdżą coraz szybciej.
Bardzo wiele nauki jeszcze przede mną, ale czuję, że każdy rajd jest coraz lepszy, jest coraz szybszy. No tutaj przyznam, akurat rajd dolnośląski, te odcinki są niezwykle wyjątkowe, niezwykle trudne, na których bardzo trzeba ryzykować w porównaniu do innych polskich rajdów. No ciężko mi się ten rajd jedzie, ale staram się poprawiać i również to wszystko idzie w dobrą stronę.
Tuż przed Chuchałą Michał Bębenek powrócił na fotel pilota Grzegorz Bębenek. Załoga zajęła piąte miejsce po pierwszym dniu. Wszyscy wiemy, że Michał lepiej się czuje na szutrach, ale i na asfaltach tym razem dawał radę.
Od dłuższego czasu nie mamy kompletnie żadnego problemu, także to jest bardzo dla nas budujące, że mamy już ustabilizowaną formę samochodu, <laughs> bo nam na tym najbardziej zależało. Jeszcze coś będziemy szukać, bo jednak jest wszystko dobrze, mnie się jedzie bardzo dobrze, jest komfortowo w aucie, ale jeszcze gdzieś musimy poszukać tych 2-3 sekund.
Grzegorz Grzyb na czwartym miejscu po pierwszym dniu rajdu dolnośląskiego pokazał jazdę bardzo nierówną. Były chwile niezwykle szybkie, efektowne, a później jakby momenty zwątpienia i jazdy wolniejszej. No ale chyba wszystko ma swoje przyczyny.
Miałem w głowie cały czas głupi błąd z rajdu rzeszowskiego, gdzie na zerowej prędkości nie ukończyliśmy rajdu. I po prostu bałem się tego odcinka, tam było wiele takich niebezpiecznych, chytrych miejsc. Za każdym razem jak przejeżdżałem którejś z nich, wiedziałem, że przejechałem za wolno i tylko mówiłem sobie bardzo brzydko w głowie, nie będę teraz powtarzał, bo nie nadaje się to <laughs> do telewizji, ale faktycznie tak było. No drugi przejazd już pojechałem dużo płynniej, szybciej, ale konkurencja również. No i niestety nie wystarczyło to na to, żeby ich pokonać, ale cieszymy się z tempa, bo mimo wszystko jechaliśmy naprawdę szybko, uważam. Nie było złe to tempo i jutro mamy dzień, mamy auto całe, także będziemy dalej walczyć.
Kajetan Kajetanowicz z Jarkiem Baranem pojechali pierwszą pętlę dość wolno, stracili sporo sekund. No i pewnie cały czas jak jadą, marzy im się, jakby to było, gdyby wsiedli do samochodu S2000. Może daliby radę Bouffier?
Nie wiemy, jakbyśmy pojechali, bo takim samochodem nie jeździmy. To jest za drogie auto w tej chwili, dlatego jest ok w tej chwili, tak jak jest. To dla nas jest bardzo ważny zespół i jeżeli to wszystko działa przy sprzyjających warunkach, potrafimy wygrywać odcinki. Także lepiej wygrać N-kom czy tam R4 z S-kom niż S2000, tak, S-kom przegrać z R-kom. Tak to się mówi, nie?
Na pewno Kajetan Kajetanowicz może marzyć o takim samochodzie, jakim jeździ Michał Sołowow, pilotowany przez Maćka Barana. No ale Ford Fiesta S2000 to auto bardzo drogie, na razie może sobie pomarzyć, a Michał Sołowow jedzie tym samochodem bardzo szybko, chociaż w przyszłym sezonie na pewno auto zmieni.
Na pierwszym esie pojechaliśmy wolniej od siebie o 2 sekundy. Brian Bouffier też pojechał wolniej. Wydaje mi się, że po prostu było zdecydowanie cieplej.
No i oczywiście ci, którzy nie mają w tej chwili w Polsce konkurencji, Brian Bouffier i Xavier Panseri, jak przyjeżdżają, to wygrywają. Staje się to trochę nudne, ale jestem przekonany, że przyjdzie taki czas, że nasi będą górą, tak jak prawie z Niemcami. Oczywiście, że jestem zadowolony, w końcu samochód spisuje się doskonale, wygrywamy dzień, no i oczywiście umacniamy się na pierwszym miejscu w klasyfikacji generalnej. To był, proszę Państwa, bardzo ciekawy rajd. O Kajetanowiczu będę jeszcze mówił. Teraz jestem trochę myślami z Kajtkiem, bo przecież Państwo wiedzą, rajd Chorwacji za kilka dni. Ja nagrywam ten program 21 kwietnia. A za parę dni Kajto będzie startował w eliminacji Mistrzostw Świata WRC 3. Trzymajmy kciuki, o Kajtku więcej w kolejnym wydaniu Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Dzięki, do zobaczenia.